Cześć, witam Was wszystkich w kolejnym odcinku z serii Po prostu nieruchomości, nowej, odświeżonej wersji, w której mówimy o tym, jak skutecznie inwestować na rynku nieruchomości. Nazywam się Adrian Musiał i od 9 lat zajmuję się tematyką nieruchomości. Od 7 lat skutecznie inwestuję na rynku. Zarówno ja, jak i pomagam moim klientom inwestować skutecznie na rynku. Dlatego serdecznie Was zapraszam. W ostatnim odcinku mówiłem o tym, jak robić, żeby znaleźć swoją perełkę inwestycyjną, gdzie szukać, żeby znaleźć okazję na rynku. Dzisiaj natomiast chciałbym powiedzieć na temat tego, jak skutecznie negocjować zakup swojej pierwszej nieruchomości, kolejnej nieruchomości, ale co ważne, chciałbym Was również zachęcić do tego, żeby jeżeli podjęliśmy decyzję o tym, że chcemy inwestować w nieruchomości, jeżeli zastanawiamy się nad tym, czy chcemy to robić, no to uważam, że nie ma na co czekać, trzeba wziąć się do roboty. Najlepszy moment jest właśnie teraz, czyli jeżeli zdecydowaliśmy się, że chcemy inwestować na rynku, zróbmy to już. Zacznijmy się orientować na rynku w cenach nieruchomości, to po ile chodzą mieszkania w naszej lokalizacji i nauczmy się rozpoznawać okazje na rynku nieruchomości w momencie, gdy trafi nam się taka okazja, żebyśmy byli w stanie kupić. Ale zachęcam Was również do tego, żebyśmy nie czekali na kolejne odcinki i nie czekali, aż będziemy mieli komplet wiedzy, tylko już zaczynali działać od razu, nie czekając. Dlatego zapraszam Was do dzisiejszego odcinka, jak skutecznie negocjować zakup mieszkania. Zapraszam. Negocjowanie jest złożonym procesem, dlatego dzisiaj skupimy się jakby na podstawach całości negocjacji. Wiele osób myśli, że negocjowanie to po prostu targowanie się z właścicielem i przekamarzanie, jeżeli chodzi o cenę, a to nieprawda. Wiele osób myśli też, że są wygadani i że kompletnie idąc bez przygotowania na zakup takiej nieruchomości sobie poradzą. Negocjują przecież w domu z żoną, z dzieckiem, więc spokojnie dadzą sobie radę. Niedawno miałem taką sytuację w mojej pracy, gdzie klient kupujący postanowił negocjować zakup nieruchomości na pół godziny przed aktem notarialnym, powołując się na brak dokumentu konkretnego, jeżeli chodzi o tą nieruchomość. To akurat była specyficzna sytuacja, ponieważ nieruchomość stanowiła salę weselną, która była w trakcie budowy, więc z łatwością można się tam było doszukać braku jakiegoś dokumentu. No i co się okazało? No, klient na pół godziny przed aktem notarialnym udało mu się jeszcze wynegocjować 5000. I jakby każdy sposób negocjacji jest dobry, ważne, żeby był skuteczny, aczkolwiek chciałbym się skupić na tych takich najbardziej etycznych sposobach negocjacji, takich zgodnych jakby z samym sobą.
Zatem jak skutecznie negocjować i o ile średnio jesteśmy kupić statystycznie taniej mieszkanie od ceny ofertowej? Na to pytanie odpowiem już na samym końcu tego odcinka. Wiele osób zapomina o tym, że w przypadku negocjacji najważniejsze jest przygotowanie. To element w ogóle często zapominany i w ogóle nie wiemy, że powinniśmy się przygotować do takiej rozmowy. I co najważniejsze, ustalić cenę maksymalną, jaką jesteśmy w stanie dać za dane mieszkanie, żeby potem w toku negocjacji i uniesieniu emocjonalnym nie zaproponować wyższej ceny niż sobie założyliśmy. Dlatego powinniśmy ustawić naszą batnę, czyli to, jaką będziemy mieli alternatywę w przypadku, gdy nasze negocjacje nie zakończą się sukcesem. A więc idąc dalej tym, co mówiłem wcześniej, mamy 100 nieruchomości do przejrzenia, 10 z tych nieruchomości powinniśmy zobaczyć na żywo. W przypadku trzech powinniśmy zaproponować zadowalającą nas kwotę, za którą jesteśmy w stanie to kupić, a jedno z tych trzech mieszkanie faktycznie kupić. Dzięki temu, gdy negocjacje zakończą się niepowodzeniem na jednym z mieszkań, nie będziemy się tym osobiście przejmować i będziemy wiedzieli, że mamy alternatywę jeszcze w dwóch pozostałych, gdzie złożyliśmy propozycje cenowe. Ustal watnę, czyli to, jakich argumentów użyjesz w momencie, gdy sprzedający nie będzie chciał się zgodzić na Twoją propozycję cenową. Taką alternatywą może być na przykład to, że mieszkanie jest już długo na rynku, to, że jesteś elastyczny co do zakupu, że jesteś w stanie dogadać się co do terminu wyprowadzki na przykład to, że jesteś w stanie zapłacić choćby już dzisiaj podpisać umowę przedwstępną, w tym tygodniu sfinalizować transakcję płacąc gotówką. Jest jeszcze coś takiego jak demony sprzedającego, czyli informacja, co do której sprzedający nie do końca chciałby Ci powiedzieć. I czymś takim może być na przykład to, że na piętrze pierwszym pod numerem mieszkania X mieszka taka lekka patologia i co do końca, co może lekko przełożyć się na to, że w momencie, gdy użyjemy tego sformułowania, że wie pan, my wiemy, że tam na tym pierwszym piętrze, tam pod numerem mieszkania takim mieszkają niezaciekawi ludzie, więc no wie pan, nie do końca czujemy się bezpiecznie, więc być może ten argument nie jest oczywiście, nie jest to nic pewnego, ale oczywiście używając takich argumentów, takich demonów sprzedającego, wymieniając to, że mamy taką informację, może to wpłynąć na to, że uda nam się tą nieruchomość kupić taniej. Jak tą informację zdobyć? Po prostu przed negocjacjami udajemy się do sąsiadów, na przykład w klatce obok, czy w tej samej klatce. Pytamy, wiedzą Państwo, chcemy tutaj kupić mieszkanie, czy tutaj jest bezpiecznie, czy tutaj pod którymś z numerem mieszkań mieszka ktoś, kogo nie chcielibyśmy wieczorem spotkać na klatce schodowej. Być może taka informacja. Kolejnym Ważnym elementem jest, oprócz wiadomo przygotowania, które uczyniliśmy, to żeby na takie spotkanie negocjacyjne nie ubierać się w najdroższe garnitury, nie ubierać najdroższych zegarków, nie parkować naszego samochodu pod klatką schodową, gdy przyjeżdżamy na takie negocjacje. Dlaczego? No po to, że takie rzeczy jakby raczej nie zwiększają naszej szansy na to, żeby kupić taką nieruchomość taniej. Ważnym kolejnym elementem jest to, żeby nie negować wszystkiego, co napotkamy na drodze do mieszkania. Czyli na przykład jeżeli nie mieliśmy gdzie zaparkować samochodem, no to nie, przekraczając próg już nie wspominajmy o tym, że nie ma gdzie zaparkować, że jest brzydka klatka schodowa, o jakie brzydkie drzwi. Dlaczego tak jest? Po prostu sprzedający często emocjonalnie całe życie, emocjonalnie związane z daną nieruchomością, często całe życie w niej mieszka, więc po prostu wymienianie takich rzeczy w sposób zaraz przekraczając próg jest po prostu nieeleganckie, co może doprowadzić do tego, że wręcz zmniejszamy nasze szanse na skuteczność późniejszych negocjacji. Wręcz przeciwnie, powinniśmy wejść, pochwalić kupującego, pochwalić go za cokolwiek. To pozwoli nam zbudować lepszą relację, sprawić, że osoba, która sprzedaje, bardziej nas polubi i że będziemy mieli potem łatwiej z nim negocjować. Ważnym elementem również, gdy jesteśmy już na spotkaniu z właścicielem, zadajmy mu 5 pytań, które pomogą nam w całym procesie zakupowym i także pozwolą zaoszczędzić nieraz dużą ilość czasu. Kiedy tak naprawdę chce sprzedać i sfinalizować mieszkanie, kiedy jest w stanie się wyprowadzić? To cenna informacja w przypadku, gdy liczymy się z tym, że od razu chcemy wejść na takie mieszkanie, wyremontować i sprzedać dalej. To na czym tak naprawdę Państwu zależy? Często oprócz ceny sprzedającemu zależy na przykład na tym, żeby nieruchomość trafiła w dobre ręce. Więc mamy po prostu więcej informacji na temat tego, jak skutecznie możemy negocjować z właścicielem, jakich argumentów używać. To jakie są faktyczne powody sprzedaży mieszkania? Tutaj sprzedający sam może nam podpowiedzieć i sam jakby powiedzieć, w jaki sposób możemy z nim negocjować. Kolejnym pytaniem to jaka jest realna cena sprzedaży. Często zdarza się tak i ostatnio miałem taką sytuację, że byłem z moim klientem kupującym na domu, który chciał kupić, była cena X, po czym kupujący zapytał, jeszcze nic nie mówiąc, no to jaka jest realna cena sprzedaży? I wtedy właściciel z miejsca powiedział cenę o 20 tysięcy mniejszą. Czasami sprzedający po prostu sami siebie negocjują. No i najważniejsze, ostatnie pytanie, czy jest Pan osobą decyzyjną, jeżeli chodzi o negocjacje? Często zdarza się tak, że negocjujemy z osobą, która musi jeszcze potem się skonsultować z kimś. No i to jakby nasze negocjacje zdają się iść na marne, ponieważ po konsultacjach z synem, ojcem, bratem, siostrą okazuje się, że oni się nie zgadzają, więc warto o to zapytać. Czasami można taką osobę, która z którą jeszcze się trzeba skonsultować. Można po prostu wykręcić do niej połączenie, wziąć ją na głośno mówiący i wspólnie jakby rozmawiać na temat ceny. Pamiętajmy o tym, żeby w momencie, gdy proponujemy cenę za mieszkanie, opierać się o jakieś czynniki zewnętrzne, czyli na przykład mamy odłożoną taką i taką kwotę lub nasza zdolność kredytowa pozwala na tyle i tyle, że byliśmy dzisiaj rano w banku i okazało się, że dysponujemy taką zdolnością kredytową. Wtedy trzeba aktywnie obserwować to, jaką minę i jakie emocje daje nam sprzedający, żeby w razie czego móc dopowiedzieć, że jesteśmy w stanie jeszcze porozmawiać z rodzicami, być może oni będą w stanie nam coś jeszcze dołożyć. Warto o tym pamiętać, żeby używać takich argumentów. Co jeszcze jest ważne? Pamiętajmy o zasadzie win-win, czyli tego, że w momencie, gdy kończymy takie negocjacje, obydwie strony muszą być zadowolone, musi się pojawić uśmiech obydwu stron. Dlaczego? Ano dlatego, że często, gdy nie ma uśmiechu, strona sprzedająca może nam się łatwo z takiej umowy później wycofać, więc dbajmy o to, żeby dwie strony były zadowolone. Pamiętajmy o tym, że mamy skłonności do tego, żeby spotykać się w połowie, czyli krakowskim targiem spotkajmy się w połowie, czyli jeżeli mamy cenę ofertową 220 tysięcy, żeby kupić to mieszkanie za 200 tysięcy, no wypadałoby zaproponować 180 tysięcy. W przypadku, gdy zaproponujemy 200, spotykając się w połowie, mamy cenę 210 tysięcy. Statystycznie ceny ofertowe są średnio zawyżone właśnie o kwotę około 20 tysięcy złotych, także nie jest to regułą, ale często się tak zdarza. Z tego miejsca chciałbym podziękować Wojtkowi Woźniczce, u którego byłem na warsztatach z negocjacji. Dzięki, Wojtku. Jeżeli ten odcinek miał dla Was wartość, zostawcie łapkę w górę. Być może Wasi znajomi teraz właśnie są w trakcie poszukiwania mieszkania, być może właśnie szukają mieszkania również i dla siebie. Być może ten odcinek będzie miał wartość i dla nich. Udostępniajcie go, jeżeli jest to możliwe. Jeżeli macie jakieś dodatkowe pytania, zostawcie proszę w komentarzu. Postaram się na nie odpowiedzieć lub nakręcić odrębny odcinek o tym. W kolejnym odcinku będziemy mówić o tym, jak zdobyć fundusze na to, żeby móc zacząć inwestować w nieruchomości, czyli jak zdobyć inwestora na to, żeby móc flipować na rynku. To już wszystko na dzisiaj. Do zobaczenia już w najbliższą niedzielę.